Zadanie 27 to wprost zadanie 24 z marcowej matury próbnej z 2012 roku. Nie mam tutaj na kanale YouTube rozwiązania tego zadania, za to umieściłem to rozwiązanie w filmie zbiorczym ze wszystkimi zadaniami na mojej stronie. Znamy długości obu podstaw trapezu prostokątnego oraz tangens kąta ostrego. Na tej podstawie mamy obliczyć pole tego trapezu. Odpowiednio narysowana wysokość dzieli dolną podstawę na dwa odcinki o długościach 6 i 4. Mam teraz trójkąt prostokątny. Tutaj jest kąt prosty. Z przyprostokątnymi h i 4. Tangens kąta alfa to oczywiście h dzielone przez 4. Stosunek przyprostokątnej dalszej do bliższej. Ponieważ ten tangens, ten stosunek wynosi 3, no to h jest równe 12. Mam już wysokość, mam długości obu podstaw, czyli mam wszystko, co trzeba, aby obliczyć pole.